Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś ze mną jest... Przedstaw się proszę tutaj. Jeszcze raz.
Pikonekk. O, tak będzie najłatwiej.
Tak. Tak, tak będzie najłatwiej. Teraz, dress, creeper dress. Popatrz, ogólnie tutaj mamy hodowlę, tutaj mamy jednego hodowlanego zombiaka.
Siema, Miłosz.
<laughs>
A nie, bo on ciebie ogląda. Trudno.
Mam węgiel. Zgaduję, że to ty, bo ty nie zam... O, widzę cię! Kacper, spójrz na siebie. Spójrz na siebie. Spójrz na siebie, spójrz.
Siema.
O, ej, ej, dawaj, jeszcze damy się w tej wiośce i ją zmieniamy. Bo to jest na serio, tutaj mi się wydaje, że dobry pomysł. Widzę cię.
Ja bym wolał gdzie indziej. Czekaj, bo ja nie wiem, jak się je żarcie wywala.
A, halo, jestem, jestem, jestem.
No dobra, bo mnie wywaliło. Czekaj, dołączam.
Tak, tak.
Ty, bo mnie w bloku zespałniło. Okej.
<laughs> Sorry. Zbierz sobie tutaj to. Będzie dla ciebie.
Tutaj gdzieś była dziura.
Tak? Była dziurka?
Taka głęboka.
Taka bardzo głęboka.
O, tu.
Czekaj. Rób to, co ja.
Tylko zbierz to, zbierz to ścianę, która jest na górze. No, skacz. Dobra, daj mi to ścianę, która jest na górze. To ja zebrałem z góry. Dobra, cool. Dzięki. A fajnie, jakby... To tyle.
Ej, czekaj, da się złoto kamiennym?
Nie, to jest długie. Więc uważaj, bo tutaj mogą być dużo różnych... Oj! Help me! A teraz nas nie zestrzeli. Mam plecy. Co jest?
Po co ty żeś to zablokował?
No nie wiem, bo się boję, że będą pająki i że nas zaatakują. Nie wiem czemu. Słyszysz?
Czekaj.
Kasper! Jesteśmy otoczeni.
A nie. Nie jest tak.
No chodź.
Ulala. Nie wiem, jak on wybuchł, ale okej.
Cudem.
Tam jest żelazo.
Dwa. Idealnie będzie na...
Jeszcze
Dwa nie? Tak około.
trochę żelaza, ale to już...
Trochę żelaza. Masz tutaj 4, tak. O, mamy... Masz tutaj węgiel. 24 węgla. Hop. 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 Hop, hop, hop. O! Nie!
To będzie najgorszy sposób
Gdzie jesteś?
śmierci. Tak! Kurczę! Weź nie zbieraj tam nic, jakbyś mógł. Na razie.
Mhm.
A po jakim czasie, albo że nie wiem, bo na Xboxie tak było, jak grałem wcześniej. Po jakim czasie znikają przedmioty z ekwipunku?
Nie wiem.
Znaczy się, z podłogi, znaczy się.
Nie wiem, po długim, ale ty szybko tutaj przyjdziesz.
No, ja już jestem w połowie wręcz.
A mogę tylko expa trochę ci zebrać i tyle? To jest przypadek, bo uciekałam przed szkieletem, żeby ten sam szkielet mnie nie zabił, ale tylko expa ci zebrałem.
Mhm, tak.
Okej. Za ile w ogóle jest lekcja?
O 13:20, nie wiem za ile.
A, okej, bo ogólnie ja mam jeszcze. Właśnie, zrobiłeś to zadanie, które było z chemii, trzeba było przesłać, bo ja nie. Wiem. Uuu!
Ej, bo patrz, bo ogólnie była też jeszcze taka sytuacja, nie?
Mam 1 HP. Nie.
Ej, bo mi się chyba drogi pomyliły i trafiłem na skrzynię. A nie, tutaj była skrzynia. Ej, gdzie jest ten mój lód?
Tutaj był. Okej. Nie wiem.
Ty, straciłem wszystko normalnie.
Nie. Nie, patrz. Czekaj. Nie, to mi się drogi pomyliły, typie.
Ty, ej, ano, ej, bo tam to miejsce wyglądało identycznie wręcz. Ups.
No ja szybko wiesz. I daj mi coś do jedzenia, proszę, też. To by było dobrze, gdybyś dał.
Czekaj, ja szybko ogarnę. I do jedzenia masz ziemniaki.
Ziemniaki? To masz mieczyk ze sobą, bo sobie zapomniałeś chyba.
Na razie ci dam. A no i czekaj, postawię tu skrzynię na kolejne śmieci, bo mam ich dużo.
Ej, ej, Kacper, musimy tylko teraz znaleźć, nie zrobić nieskończone źródełko. Nie, w sumie wystarczy nie, tylko nam trochę wody. Wystarczy nam taki duży zbiornik z lawą i mamy portal. Dobra, daj mi proszę pochodnie też, bo jakby nie mam. Okej, masz tutaj coś tu?
Już, czekaj. Dam ci połowę.
Dobra. Dzięki. O, dużo masz. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Więc do przodu chodźmy. O, jest woda! Czekaj, tylko muszę zrobić crafting. A nie, jeszcze muszę zrobić piecyk. Ej, musimy zrobić crafting i piecyk i... Jak coś, to
Napisz.
nie załatowuj wody, ponieważ muszę zrobić... Ponieważ zrobię tutaj nam tak szybko wiaderko. To nie? Tak szybko speed wiaderko. Speed wiadro. To się robi. I teraz jak się robi, to tutaj mam pochodnie. O! O!
Ej, to żelazo się wzięło? Nie, no ej, trzeci raz wydobywam to samo żelazo.
No serio?
Przynajmniej znam już bloki na pamięć i wiem, co gdzie jest.
O! Dobra. To tak, mam nadzieję, że te creepery... Nie, jeszcze jest tam creeper. Nie!
Co się stało?
Mam noa z jedzeniem znowu, jak zwykle. Dobra, spróbuję sobie zrobić chleb. Chleb, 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 chleby. Chyba tyle powinno wystarczyć. 3 chleby.
Mam lawy, mam mega dużo lawy.
Gdzie jesteś?
Jak weszliśmy do kopalni, jak znaleźliśmy kopalnię, nie?
No.
To my poszliśmy na lewo. Znaczy się na prawo. A ja polazłem teraz na lewo i jest kopalnia.
Aha, czyli tam do tyłu, tam gdzie było załadowane przeze mnie.
Mhm.
Dobra, poczekaj, tylko teraz muszę się wydostać z kopalni. To jest najgorsze, kiedy muszę się wydostać z kopalni, bo ja nie wiem, gdzie jestem.
Co ja zrobiłem? Chłopie, przy terenach lawistych,
To będziemy mogli zrobić portal, tylko stój w miejscu, żebym mógł cię namierzyć w miarę łatwo.
ale
Okej. Dobra.
ja sobie wrócę trochę z boku.
Dobra, poczekaj, muszę zrobić tutaj ładny. Uwaga, jest. Tylko daj mi jedzenie, daj mi szybko jedzenie.
Ja już wracam tak BTW.
No szybko, ale nie, chodź, chodź do kopalni, bo będziemy chodzić do netheru, nie?
No to ja sobie chociaż muszę coś poodkładać albo coś. Ja muszę na pewno wrócić na ląd.
Dobra.
Nie wiem jak, bo ja żem się zgubił już całkowicie. Wejście to mnie dziwi.
Dobra. To ja idę ogólnie chyba do portalu teraz.
Dobra.
Znowu zombie z łopatą, XD. Oj! Super, wysypałem się, dobra. Syczko.
To jest głupie, to nie ma sensu, ale to jest fajne z drugiej strony.
Okej. Ja mam itemy. Dobra, chyba wszystko mam. Mam złoto, mam 5 złota, dobra. Będą trady. Tylko masz, ile masz złota ogólnie?
Złota 13.
No to daj mi, please, bo będą trady w takim razie. Już jestem, proszę pana.
Ej, już, czekaj, tu jestem.
Daj mi jakieś itemy, żebym mógł przetrwać w netherze. Pokaż.
Ja nie mam nic już.
O, patrz, już pigment. Nie, nie atakuj go. Nie atakuj, patrz. Przejdź sobie po prostu obojętnie. Ej, ale to znaczy, skoro oni chyba chcą cię zabić. Patrz, one, patrz, widzisz teraz już rzucam im sztabki złota i... Nie, zabił mnie, poczekaj, jak coś to nie zbieramy już rzeczy, zabił mnie, ponieważ... Uważaj, bo oni są tutaj! Nie! Kacper! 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 Nie, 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 nie.
Przy komputerze, jak byłeś u mnie, nie wiem, czy widziałeś.
No, taki pendrive'ik.
Nie, przy komputerze ja mam takie pudło na nogi.
No.
I ono zasłania trochę wydechu komputera. A nie,
No nie, szkielet mnie zabił jeden.
ej, ja tu wrócę, jak będę mieć złoto.
No to, ale będziemy mieli już wszystko zrobione. No patrz, bo wystarczy nam tylko netherite do szczęścia. Do szczęścia jeden netherite. Au. Au. Hop. Robię szybkie, o, fajnie. Fireball! No nie, no co jest? Przez szkielety. Bo pigliny sobie poszły do naszego świata, co nie? Zostały szkielety tutaj.
Czekaj, ja muszę, po pierwsze, ja muszę odkryć, gdzie się wychodzi. Tu się wychodzi. Nie, to ja sobie to muszę zaznaczyć. Ja tutaj dam milion pochodni.
Kasper, pomóż mi tutaj, bo ja już jestem w nederze. O, super! No serio teraz pinglin! Lepiej tutaj nie idź, bo tutaj jest ten pinglin. Ten taki duży.
To iść do ciebie, czy nie iść do ciebie?
No, możesz iść, ale na własne ryzyko.
Ale poradzisz sobie wziąć te itemy?
Nie.
No to muszę pójść.
Prawa, ja ginę.
Mnie wywali z O, dobra, jednak nie. Już miałem powiedzieć, że mnie wywali z... Zginąłeś?
Nie. Ale postaram się nie zginąć. Jak coś.
Nie, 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 nie. On mnie serio atakuje. Ej, ten z zbroją rzucił się na mnie.
Tak? Dasz radę mu.
Ej, mam dla ciebie klatę w ogóle niezniszczoną od tego pigmena.
O, dzięki. Poczekaj, tylko spróbuję tutaj zebrać wszystko, zanim mnie ten szkielet jeszcze zabije.
To iść tam do ciebie?
No. Fajnie by było.
Ej, no przed chwilą znowu mi wywaliło live'a, bo pokazuje znowu, że 6 minut. Ty nie, coś mnie tak... Dobra, to ty, ależ mnie przestraszył. O dobra, wchodzimy. Szybka akcja. Chillera, jesteśmy lepsi. Ty, on ma ulepszoną zbroję. Fajnie było go ściągnąć do żywych.
Pomóż! No nie, jeszcze drugi zombiak! No nie, dobra, ginę. Uważaj. Nie!
To jest za grube, co tu się dzieje. Nie, to jest zły pomysł. Mamy za słabe itemy. No nie, ja umrę.
Dawaj go! Dawaj go! Ja go biorę z drugiej strony!
Czekaj, ja muszę Czekaj.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dobra.
Masz tu stypa.
Dobra.
Jedzenie powinieneś mieć. Masz jedzenie?
Nie, nie. Mam mało HP, mam tylko 4 HP. Dzięki.
Na
Daj mi jakiś byle jaki miecz, taki niżej.
Pilglin? Nie wiem, co to jest. Jaka
To jest ten, co chyba daje ci itemy za to, że mu dajesz złoto.
Nie wyjaśnił na jednego hita. Możesz nie zbierać grzybów?
Budurowa cegła. Ciekawe, czy to coś daje. Nie, chyba potrzebujemy nederytu. Dajesz radę? Dawaj go klepiemy! Dawaj teraz! Teraz go dawaj! Dawaj go szybko, bij go, bij go, bij go!
Buduję. Założę sobie moją... A i tak nie mam całej, nie mam klaty jeszcze. Dobra, klaty już nie odzyskam, trudno, ale mam miecz.
Ej, daj mi moje rzeczy, bo chyba zabrałeś. Tak, zabrałeś moje rzeczy. Dobra, jest. Zgubiłem się przez chwilę. W ogóle mamy cztery, wiesz co? Perełki.
A ja sobie tutaj będę chatę budować.
No okej. O, sorry! Sorry. Sorry, płonie już. Płonie wioska. Znaczy nie mówię o twojej chatce starszej, której już nie używasz, ale... No ja Znaczy no, już nie będziesz ją używać.
Ja dalej ją używam.
W tej chwili właśnie połączę te dwa domki ze sobą i będą jednością.
Który Ty masz level?
Mały. Drugi. Nie. Nie. Kacper.
No.
Zróbmy pogrzeb.
Kogo?
Wieśniaka.
Co, zabiłeś go?
Tak.
A może tobie lepiej rozprawę w sądzie?
Nie. On mnie zaczął wyzywać i wchodzić do mojego domu. Bez pytania. Ja chciałem go...
Ej, no ile?
14.
Ulala. Dobra, ja kończę, siema.
Cześć!